To rozpocząć teraz. Dobra. I tak będziemy sobie mówić i musimy się przedstawić.
Musimy się przedstawić. No to trochę...
No.
Z imienia, nazwiska.
No.
Naprawdę?
No.
Mhm.
Ale to może każdy siebie, czy każdy kogoś innego?
Każdy siebie.
Każdy siebie. No dobra. Tomek Izydorczyk.
Rafał Prabucki.
Mirek Gumularz.
Jesteśmy po pierwszym dniu konferencji organizowanej przez wydawnictwo Prescom i wydawnictwo ABI Experta. Marlena Sokowska-Baryła, która jest organizatorką tego całego przedsięwzięcia. Pozdrawiamy serdecznie. <laughs> To się wytnie podobno. Trzy pierwsze wystąpienia dotyczyły stricte, znaczy dwa pierwsze wystąpienia dotyczyły stricte informacji publicznej. Pierwsze wystąpienie profesora Jabłońskiego, który mówił o specyfice udostępniania informacji publicznej, tego styku ochrony prywatności i ochrony i udostępniania informacji publicznej. Bardzo ciekawe wyroki, bardzo polecamy wystąpienie pana profesora, w szczególności te orzeczenia, które nawet w materiałach jeszcze nie było, bo są tak świeże, tylko są po prostu gdzieś tam zacytowane. I ciekawe informacje publiczne, wnioski o informacje publiczne mogą składać na przykład za pomocą systemów do obsługi, do kontaktu pomiędzy nauczycielami a szkołą.
W sensie ludzie składają w ten sposób wnioski o dostęp do informacji publicznej.
Tak. Tak, za pomocą tych narzędzi do e-dzienników, nie?
A. O.
Także i to ciekawe rzeczy się pytają. Drugie ciekawe wystąpienie Agnieszki Piskosz-Ryń dotyczące opłat za udostępnienie informacji publicznej. Taka ciekawostka może dla niektórych, że potrafią być takie podmioty publiczne, które potrafią obliczyć koszt wydruku przy udostępnieniu informacji do jednego urządzenia, czyli do konkretnej drukarki, która zużywa <laughs> konkretny prąd, konkretną ilość papieru, tuszu czy atramentu, jakiegoś innego nośnika, którym nanoszone są informacje. To taka ciekawostka bardziej, bo oczywiście było wiele innych rzeczy. Trzecie wystąpienie było Beaty Koniecznej-Drzewieckiej. Pozdrawiamy, wszystkich pozdrawiamy. <laughs> Dotyczyło ochrony danych osobowych z perspektywy zamówień publicznych. I Beata podkreślała tą super trudną sytuację, kiedy można w postępowaniu zamówieniu publicznym raz pomylić rolę, dwa można też nie przekazać klauzuli informacyjnej odpowiednim osobom, no i też czasami może dochodzić do udostępnienia, czasami do powierzenia, więc to nie są takie łatwe tematy. Czwarty temat należał już do...
Do mnie tak wyszło. To jest czwarty temat na tej konferencji.
Zostałeś złapany.
Drugi temat mój dzisiaj, bo ja po prostu tak krążę i głoszę dobrą nowinę o nadchodzących legislacjach. Jestem takim ewangelistą chyba, tak? Już mogę tak powiedzieć.
Ale co to znaczy drugi dzisiaj? W sensie...
Bo był w Opolu jeszcze dzisiaj.
Ja jeszcze byłem w Opolu rano.
I tak jeździsz.
Tak, jeżdżę i głoszę dobrą nowinę o nadchodzących regulacjach, a jest ich trochę, bo tutaj właśnie śmialiśmy się, że jest ich więcej niż 90.
Proszę. Gdzie jeszcze dzisiaj jedziesz?
Dzisiaj to już jadę chyba tylko na imprezę wieczorem.
To się nagrało.
<laughs> Ojej, to się wytnie.
To się wytnie. To się wytnie.
Ojeju.
No, to są uroki live'ów.
Tak.
To nie jest live.
<laughs> To jest live.
Okej. Nie, to dzisiaj już nigdzie raczej nie pojadę. Już zostanę z wami. Jutro też będę słuchał kolejnych wystąpień. Ale miałem okazję powiedzieć, nie, jutro nie występuję.
Ale jutro nie występujesz jeszcze raz.
To trzeba trochę, nie, jutro mam tylko jedno spotkanie, więc na chwilę zniknę, ale generalnie nie mam takich wystąpień, że jestem na jakiejś konferencji. No i dzisiaj pozwoliłem sobie, taką gradację sobie zrobiłem, bo to już się zaczęło w weekend na The Hack Summit, potem byłem w Opolu na cyberbezpieczeństwie stosowanym i dzisiaj na forum.
To już dzisiaj bez kartki.
Tak, dzisiaj to już bez kartki już się nauczyłem na pamięć i dzisiaj pozwoliłem sobie doprecyzować, czyli przeszedłem sobie z mówienia o tych legislacjach, które mają się pojawić, a to są dyrektywy i rozporządzenia unijne, jest ich ponad 90 dla gospodarki cyfrowej, więc dość sporo.
Tomek był przerażony.
No,
Pisał mi SMS-y, że jest przerażony.
wszyscy tu byli przerażeni, ale ile tego jest.
Czy jak to się nazywa na Signalu.
Ale generalnie właśnie dzisiaj doprecyzowałem, że będę mówił konkretnie o pakiecie e-evidence, czyli o dwóch przepisach, o rozporządzeniu i dyrektywie, które mają pomóc egzekwować prawo, a dokładnie mają pomóc w pozyskiwaniu dowodów elektronicznych.
Ale nie pozyskiwaniu w sensie takim, że wnioskujemy o dowody, tylko pozyskiwaniu jako materiał. W postępowaniu.
Nie, właśnie, że wnioskujemy, a konkretnie to, że organ sądowy może zażądać teraz zabezpieczenia albo przekazania dowodów elektronicznych.
Okej.
Tak w angielskiej wersji mamy production i preservation. Czyli tu znowu mamy, nie jest to jednak, to nie są przepisy, które są pełne, bo mamy tak naprawdę, one są ograniczone do właśnie dwóch rzeczy i konkretnie do takich żądań. To niektórzy zarzucają, że nie są to kompleksowe przepisy, a z drugiej strony one mają pomóc, tak? Bo do tej pory
No ale jaki problem był z tym na dzień dzisiejszy?
na dzień dzisiejszy był taki, że jak na przykład rozmawialiśmy z Facebookiem, znaczy ja nie, ale jak mieliśmy problematykę, o, ktoś kogoś znam, tak?
Ktoś, kogo znasz, możesz tak zawsze powiedzieć.
Miał problem, żeby pozyskać dowody od Facebooka, no to wszystko się opierało tak naprawdę na dobrej woli Facebooka i na kooperacji z Facebookiem, gdzie Meta, bo tak naprawdę mówimy tutaj o Mecie, Meta tak naprawdę, no mówiła, okej, może wam przekażemy, może nie, jak przekażemy, to na naszych zasadach, tak? A chodzi teraz o to, żeby jak mamy organ sądowy w jakimś kraju, czy to w Polsce, czy to w Francji, to żeby on mógł rzeczywiście zażądać tych dowodów elektronicznych i żeby to miał ręce i nogi nareszcie.
Okej, bo ja źle usłyszałem, bo ja usłyszałem dowodów osobistych. Chodzi o dowody elektroniczne.
Nie. A to jest właśnie, to jest trochę problematyczne, bo jak ja pisałem doktorat, tak, jak ja nie miałem, jak pisałem doktorat i na początku, jak nie było jeszcze tych przepisów i wpisywałem na przykład e-evidence, tak, czyli electronic evidence, ten skrót, to słuchajcie, wyskakiwały mi same dowody elektroniczne, nie?
Ja też pierwszy myślałem potem.
Kwestie dotyczące dowodów elektronicznych. Dowód elektroniczny w kontekście, wiecie, dowodu elektronicznego taki, jaki można po prostu wygenerować jednostce w Unii Europejskiej, a nie w kontekście dowodów elektronicznych, czyli jakiegoś na przykład, tak, danych, które mogłyby świadczyć właśnie o jakiejś naszej aktywności w internecie, nie?
Śladów cyfrowego bycia.
Więc to jest kłopotliwe.
Ale tam jest określona forma, tak? W jakiej formie mają przekazać dostawcy?
Te dowody?
Wiesz co? To jest tak, że
Zakres danych jest podany, a formy nie jest powiedziane.
zakres, forma nie jest podana. Tutaj jest tylko tyle, że doprecyzowano, jak już mówimy o formie, że dowód elektroniczny to jest forma, to znaczy, że to jest dowód w formie danych, tak? To jest też istotne, jeżeli już mówimy o formie, ale w jaki sposób oni mają to...
Czyli nie ma tego formalnego, takiego materialnego zapisu na zasadzie na papierze daję ci jako dowód, tylko mu dajesz elektroniczne dane, mówiąc, co to są za dane, co one oznaczają, ale nie ma nośnika z danymi i nie ma papieru, znaczy nie ma żadnego ani elektronicznego, ani...
Tak.
Okej, ale to w postępowaniu karnym, tak?
Tak.
Tak, karny.
Okej.
Cały czas jesteśmy w postępowaniu karnym, tak? Tutaj nie wychodzimy poza to, chociaż
Nie, że na potrzeby postępowania cywilnego na przykład.
nie, chociaż coraz częściej mówi się, dlatego też śledzę to, bo mój doktorat, jak pisałem, doktorat też był w związku z dowodami elektronicznymi w postępowaniu cywilnym, ale wydaje mi się, że tutaj myślę, że to postępowanie cywilne, jeżeli będzie dla całej Unii Europejskiej kiedyś ujednolicone, to będzie czerpać po prostu też z przepisów karnych, bo tak się dzieje, tak?
Mhm.
My bardzo często czerpiemy z doświadczeń prawa postępowania karnego, tak, bo tak jest łatwiej, nie?
Podmiotami zobowiązanymi będą usługodawcy, którzy świadczą usługi społeczeństwa informacyjnego, co nam się bardzo ładnie łączy z DSA.
Tak. Dokładnie.
Pytanie właśnie było takie, dyskutowaliśmy, sprawdzaliśmy, czy to będzie dotyczyć podmiotów publicznych. I taka wstępna, szybka analiza, chociaż Rafał tu tak rzucił na koniec takie pocieszenie, że to nie dotyczy podmiotów publicznych, ale jest
Być może było to zbyt daleko idące.
No właśnie, bo widziałem, że widownia czekała na ten moment.
napisane...
Aż powiem jakąś dobrą wiadomość, no.
Jeśli nie możesz się łamać, nie możesz się łamać.
Ale poczekaj, ale poczekaj, ale jest powiedziane w przedmiocie, w tych pierwszych artykułach i w definicjach, że dotyczy takiego usługodawcy, który ma zakład, a zakład prowadzi działalność gospodarczą, czyli jeżeli nawet jest podmiot publiczny, ale prowadzi działalność gospodarczą, chociażby wystawia faktury czy rachunki za na przykład parkowanie, bilety i tak dalej, to są działalności gospodarcze, tak?
Tylko działam gospodarczo.
No to w tym momencie pytanie jest takie, czy nie kwestia tego, czy podmiot publiczny prowadzi, czy nie prowadzi tą usługę, pytanie jest takie, czy jeden z tych podmiotów zależnych w ramach tego samego VAT-u, bo VAT jest cały czas w jednostce samorządu terytorialnego, czy tej jednostce, która ma zdolność do czynności prawnych, prawda? A więc może być tak, że jeden zakład twój pomocniczy albo właśnie jednostka organizacyjna prowadzi działalność gospodarczą, to cały twój
No właśnie.
Ale na pewno tam, bo tak też nie mam pewności, czy ten zakład tam jest elementem tej definicji, tak?
No. Jest.
Jest, sprawdziliśmy, jest.
Sprawdziliśmy. No, jest.
Okej.
Więc pytanie jest po pierwsze, czy usługi społeczeństwa informacyjnego wszystkie, czy tylko takie, które są prowadzone w ramach działalności gospodarczej, niezależnie od tego, czy podmiot publiczny, czy nie, bo wprost nie ma wyłączenia podmiotów publicznych i że skierowane do podmiotów prywatnych, tylko poprzez definicję zakładu, który prowadzi działalność gospodarczą.
Mhm. No, wyobrażam sobie jakąś platformę edukacyjną, na której dochodzi do jakiegoś naruszenia, która jest prowadzona przez podmiot publiczny.
Więc tak.
I gdzie dochodzi do takiego żądania, tak? Wydania tych elektronicznych dowodów.
Platformy, te wszystkie media społecznościowe, nie?
No.
Do nich jest to kierowane.
Tylko że raczej <laughs> sektor publiczny nie prowadzi, chyba że znacie jakieś portale społeczne, społecznościowe.
Który co?
No który by dostarczał sektor publiczny.
Nie, to sektor publiczny.
Nie.
Wiesz co, no,
Nie, ale u nas nie, ale może w innym kraju.
U nas nie.
u nas nie.
O tak, u nas nie.
Może coś dla mieszkańców.
Chociaż coś dla mieszkańców, wiesz co, no jakiś taki, wiesz, okej, no profil pewnie w mediach społecznościowych to nie będzie jeszcze,
No nie.
Mhm.
ale żeby mieć swoją platformę,
To nie, ja nie słyszałem, ale...
trzeba by było zobaczyć, zrobić jakiś research.
Nie, nie. Słyszałem o tokenach, emisji tokenów, ale tak, żeby ten, to nie.
No dobra, ale te przepisy zapewniają integralność, mówią, w jaki sposób to ma być wydane, żeby nie było manipulacją tymi danymi, czy nie ma nic takiego?
Chyba nie, nie?
Nie, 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 nie.
Bo to jest zawsze problem, nie? Że ktoś robi screena, ale to tak nie wiadomo, czy to jest na pewno to, nie?
Tutaj głównie chodzi... A czy nie, nie, nie. Tutaj to nie chodzi o screena, to już właśnie chodzi o to, żeby te dowody były odpowiednio zabezpieczone, żeby one były wykorzystane.
Aha. Okej.
Tam nawet były takie dyskusje, jak powstawał ten przepis, że konieczne jest, znaczy powstały przepisy tych, szczególnie rozporządzenia w tym pakiecie, to konieczne jest tak skonstruowanie wszystkiego, żeby uniemożliwić też wykorzystywanie tych narzędzi, które będą tam przygotowane, do tego, żeby na przykład kogoś śledzić, nie?
Okej.
Żeby nie było takiej sytuacji, że na przykład organ sądowy przygotowuje żądanie, że na przykład platforma, na przykład jakiś tam usługodawca, tak, który ma jakąś platformę, ma nagle kogoś śledzić, tak? Więc to też chodzi o to, że takie sytuacje tutaj wyłączyć, tylko że właśnie pomóc na potrzeby danego jakiegoś postępowania karnego te dane po prostu zabezpieczyć i przekazać, tak? To, tak jak mówię, to tych dwóch rzeczy się...
Czyli te przepisy nie wprowadzają czegoś, co by było sprzeczne chociażby z aktem o usługach cyfrowych, czyli nie wprowadzają takiego obowiązku monitorowania legalności czy tam.
Nie, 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 nie.
Okay. No dobrze, to co?
Znaczy zobaczymy jeszcze, jak będzie praktyka wyglądać, nie? Bo to może być najciekawsze.
A kiedy to wchodzi?
Już.
Ojej, to jest jeszcze
Już weszło? Nie przerażaj mnie.
Znaczy opublikowane
opublikowane, już jest, ale do tego, żeby to miało moc obowiązującą, to jeszcze trochę czasu jest.
A to pewnie za 12 miesięcy. Dyrektywa, o, wiadomo, jeszcze implementacja.
Tak, tak, no dyrektywa musi być zaimplementowana, rozporządzenie będzie po dyrektywie, no bo dyrektywa musi zostać, tak jak tutaj słusznie zauważyliśmy, zaimplementowana. Więc trochę jeszcze czasu mamy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na pewno jest to duża zmiana w kontekście tych przepisów, w kontekście gospodarki cyfrowej, które mają służyć do egzekwowania prawa, tak? No.
Czyli znajomi prokuratorzy się teraz cieszą.
te 90 aktów prawnych.
Takie ciekawe poruszenie jest na przykład w sektorze usługodawców zajmujących się właśnie kryptowalutami, bo oni na przykład się teraz zastanawiają, jak tutaj wdrożyć RODO lepiej.
No, bo będziesz mógł za pomocą RODO powiedzieć, że naruszasz prywatność, będziesz ważył interesy
A,
No, będą tak teraz...
i będziesz mógł powiedzieć, ok,
bo dzisiaj w ogóle nie przestrzegają.
<laughs> to teraz będą turbo przestrzegać, nie?
No nie, no to teraz właśnie będą turbo, szczególnie, że w ten sposób starają się zachęcić klientów, tak? No pamiętajmy, że tak to też trochę wygląda.
No ale jeżeli na przykład wprowadzę jakiś rodzaj pseudonimizacji, okej, no ja cały czas mogę to powiązać, ale
Jeżeli miałbyś na przykład pełną anonimizację albo właśnie haszowanie, szyfrowanie takie, że wiesz, że wydam dowody, ale odbiorca z tego nie skorzysta, bo ja widzę, Ja widzę tylko i wyłącznie takie dane.
ciężko. No właśnie.
Proszę bardzo, jak chcecie z tego coś wyciągać, z metadanych, to wyciągajcie.
No to jest właśnie problem, nie? Że niektórzy właśnie widzą to w ten sposób, że po prostu na przykład tacy usługodawcy będą szyfrować dane, przekazywać zaszyfrowane. Tak, chcecie?
No to jest case Apple'a, nie?
8 godzin, 10 dni, bierzcie zaszyfrowane dane, bo my musimy być tutaj, wiecie.
No tylko, że musisz zaszyfrować to po stronie użytkownika, no bo inaczej to
Tak.
No jeżeli klucz będzie na twoim urządzeniu i dostawca powie, nie jestem w stanie tego odszyfrować, proszę bardzo, daję wam dane, jeżeli chcecie, to sobie to łamcie, ale ja nie mam takiej możliwości, ani prawnej, ani technicznej, no bo co, nie zmuszę tego człowieka, żeby mi dostarczył, prawda?
możesz odszyfrować. A jest tam coś o odszyfrowywaniu?
Nie.
Ciekawe.
Ostatnio tylko, znaczy jest tylko tyle, co znaleźliśmy, że rzeczywiście dane są tak <laughs> skonstruowane,
<laughs>
że definicja dotycząca danych, definicje dotyczące danych są tak skonstruowane, że rzeczywiście tych haseł i danych uwierzytelniających nie powinno się przekazywać, nie?
Wcale się tego nie robi. Okej.
Okay. To co?
No to co?
To
Dziękujemy w takim razie.
Ja bardzo dziękuję.
za dzisiejszy dzień i do zobaczenia jutro i zobaczymy.
Zobaczymy, czy formuła się przyjmie.
Tak, że tak sobie siedzimy. I co? I <laughs> pójdzie czy nie pójdzie? Poszło. <laughs>
Super.